Dzień dobry. Dzisiejszy webinar będzie poświęcony łagiernikom, żołnierzom Armii Krajowej. No jest to temat bardzo ważny, jednak niestety mało znany w Polsce. Łagiernicy, czyli Polacy, żołnierze Armii Krajowej, którzy w czasie drugiej wojny światowej i tuż po niej zostali wywiezieni na Syberię. Pytanie brzmi, czemu tak ważna kwestia jest w Polsce tak mało popularna, tak mało znana? Niemieckie obozy koncentracyjne, obozy zagłady zna cała Europa, zna cały świat. Historię um, łagrów sowieckich, historia łagrów sowieckich jest mało popularna. I odpowiedzią na to pytanie jest taki cytat: historię piszą zwycięzcy. Dobrze, nie chcę opowiadać dziś o pierwszych wywózkach, które nastąpiły, jak to się mówi, za pierwszego Sowieta, czyli w latach czterdzieści czterdzieści jeden. Ten temat jest w miarę dobrze przebadany i raczej y, znany w powszechnej świadomości. Nie tak dobrze, jak y, powinien, ale, ale jest. Y, Większość z nas kojarzy datę dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. To właśnie wtedy nastąpiła pierwsza wywózka Polaków na Syberię. Łącznie do wybuchu wojny między Niemcami a Z S R R w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku doszło do czterech takich akcji, czterech wywózek Polaków. Oczywiście nie wiadomo do końca, ilu obywateli drugiej Rzeczpospolitej zostało objętych tymi represjami. Było to z pewnością nawet kilkaset tysięcy osób. Ja chciałbym dziś opowiedzieć trochę o wywózkach z lat późniejszych, z lat, no, o wywózkach z, za drugiego Sowieta, czyli za drugiej okupacji sowieckiej. No zanim przejdę do konkretów, może najpierw trochę tła historycznego. Jak wiemy, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na nasz kraj napadli Niemcy oraz Związek Radziecki, który był ich sojusznikiem. Podzielili się naszym krajem. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli po niecałych dwóch latach, wybuchła wojna między niedawnymi sojusznikami, między Z S R R a trzecią Rzeszą Niemiecką. Niemcy początkowo odnosili spektakularne zwycięstwa, jednak z czasem szala zaczęła przechylać się na korzyść Sowietów. I tak w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku opanowali już Kresy Wschodnie i część ziem dzisiejszej Polski. Wyzwoliciele, w cudzysłowie, zaczęli wprowadzać swoje porządki na tych terenach. Rozpoczęły się ponownie aresztowania i wywózki na Sybir. Po zakończeniu drugiej wojny światowej Kresy Wschodnie drugiej R P znalazły się całkowicie w Związku Sowieckim.
Polacy, żołnierze Armii Krajowej, którzy mieszkali na tych terenach od pokoleń, byli aresztowani, torturowani, przetrzymywani w więzieniach i wywożeni do syberyjskich łagrów. Wyroki, wyroki skazujące w tych procesach, w tych pseudoprocesach wydawały sowieckie trybunały wojenne. Najczęstszym oskarżeniem, które padało, była zdrada ojczyzny. Oczywiście sowieckiej ojczyzny, bo, bo już teraz byli obywatelami Związku Radzieckiego. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, kiedy młodzi ludzie, nastolatkowie, osoby mające dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat, wychowane patriotycznie, z poszanowaniem pewnych wartości, które w momencie, gdy wybucha wojna, stają w, jej, stają w obronie swojej ojczyzny, znajdują się pod jedną okupacją, pod drugą okupacją, znowu pod trzecią okupacją i w tym czasie jedyne, o czym marzą, to aby ich ojczyzna była wolna i aby ich dom znajdował się w Polsce. I w, w roku czterdziestym czwartym i później okazuje się, że by, byli zdrajcami ojczyzny i są skazani na nawet na dwadzieścia pięć lat łagrów. Właśnie, znamy przypadki żołnierzy Armii Krajowej, którzy um, walczyli tylko przeciwko Niemcom. Tylko w czasie okupacji niemieckiej walczyli z Niemcami. Byli tacy, którzy mieli dobre relacje z miejscową partyzantką sowiecką. No ale w momencie wkroczenia Armii Czerwonej oni również zostali aresztowani, skazani na łagry, yy, skazani na, zesłani na Syberię przez nowe władze, ponieważ byli niebezpiecznym elementem, czyli należeli do bandy, często tak nazywanej faszystowskiej, bandy A K. No i chciałbym teraz przedstawić sylwetki kilku osób, które przeżyły wojnę, które przeżyły okupację, i to różne okupacje, były aresztowane, przeżyły tortury i spędziły lata na Syberii. Pierwszą taką osobą jest pani Weronika Sebastianowicz z domu Oleszkiewicz, którą serdecznie pozdrawiamy. Ostatnio miała okrągłe urodziny, także wszystkiego najlepszego. Pani Weronika do tej pory mieszka na Białorusi w miejscowości Skidel.
Pani Weronika urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Pacewiczach w powiecie wołkowyskim województwa białostockiego. Podczas drugiej wojny światowej, a także po jej zakończeniu, w działalność konspiracyjną zaangażowani byli jej rodzice i brat Antoni. W latach do Armii Krajowej pani Weronika oficjalnie wstąpiła w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, mając wtedy trzynaście lat. Wstąpiła oficjalnie, czyli wtedy złożyła przysięgę, jednak pomagała partyzantom już wcześniej. No, pełniła funkcję łączniczki. W latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt jeden była członkiem Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, które powstało po zakończeniu drugiej wojny światowej i rozwiązaniu Armii Krajowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku aresztowano jej ojca, który otrzymał wyrok dziesięciu lat łagrów w Kazachskiej Sowieckiej Republice Radzieckiej, w Socjalistycznej Republice Radzieckiej. siódmego kwietnia pięćdziesiątego pierwszego roku została aresztowana, pani Weronika została aresztowana przez N K W D, a następnie więziona i torturowana w Grodnie. <clears throat> Ja tu przedstawię cytat, to są z, ze wspomnień pani Weroniki, która opowiadała tak, co, co przeżyła. Po pierwsze, złamane dwa palce w drzwiach. Po drugie, rozbita czaszka. Powiedzieli klęknąć, wyciągnąć ręce i uderzali cegłą lub dwiema w głowę. Traciłam przytomność. Od tego bicia i kopania rozbito mi czaszkę. Pani Weronika miała w tamtym momencie dwadzieścia lat. Za przynależność do Armii Krajowej, tak jak mówiłem, w wieku dwudziestu lat, została skazana na najwyższy wówczas wymiar kary, dwadzieścia pięć lat łagrów, pięć lat pozbawienia praw obywatelskich i konfiskatę mienia. Trafiła do obozu w Workucie, to jest na dalekiej, na dalekiej północy, w Workucie, gdzie po kilku latach dołączyła do niej jej matka, która również otrzymała wyrok dwudziestu pięciu lat ciężkich prac. I na tym sądzie, na tym, na tej pseudorozprawie, na tej, na tej parodii rozprawy sądowej, pani Weronika poprosiła o to. To była jedyna rzecz, o którą prosiła, o to, aby móc w łagrze, być w tym samym łagrze, co, co jej mama. I tak też się stało po pewnym czasie. W tym czasie brat pani Weroniki, Antoni, walczył dalej w partyzance. Już mówimy o latach pięćdziesiątych w dalszym ciągu. I w czasie obławy N K W D został zabity. Do tej pory nie odnaleziono jego grobu.
No cóż, o życiu w łagrach chyba nie ma co zbyt dużo opowiadać. Możemy się domyślić. Bardzo ciężka praca, ogromny mróz, głód, chłód i, i okropne warunki do życia. Ale tutaj chciałbym jeszcze przedstawić jeden cytat o tym, jak, czego pani Weronika była świadkiem w obozie. Ile miało, ile wartości miało ludzkie życie w tamtym momencie i w tamtym miejscu. Tego dnia podjechała ciężarówka, do której załadowano trupy więźniów. Na wierzch rzucano jeszcze żywych, konających ludzi. Widać było ich wpatrzone w nas oczy. Wywożono ich wszystkich w step i tam zostawiano. Wilki szargały potem te ciała. Po kilku miesiącach, w czasie krótko trwającej odwilży, Sowieci wykopywali w końcu dół i zsuwali do niego resztki ciał. Po śmierci Stalina w pięćdziesiątym trzecim roku, czyli dwa lata po tym wydarzeniu, w lipcu pięćdziesiątego piątego, pani Weronice karę zmieniono na dziesięć lat, a w listopadzie tego roku została zwolniona i wróciła do domu siostry w miejscowości Skidel na dawnych Kresach Wschodnich drugiej R P. Dzisiaj to jest Białoruś i um, pani Weronika nadal mieszka na Białorusi w tej miejscowości. Po wyjściu z obozu nie mogła wrócić do swojego rodzinnego domu, ponieważ został on skonfiskowany i, i pani Weronika miała tylko to, z czym wyszła z łagru. Pomimo prób repatriacji do Polski, władze sowieckie odmówiły jej wyjazdu. Od początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku jest aktywną działaczką polską na Białorusi. Pełni funkcję prezesa nieuznawanego przez władze białoruskie Stowarzyszenia Żołnierzy Armii Krajowej na Białorusi, działającego przy Związku Polaków w tym kraju. W dwa tysiące dwunastym roku została odznaczona Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, a pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego roku została awansowana na stopień pułkownika w stanie spoczynku. Pani Weronika jest wieloletnim aktywnym członkiem Stowarzyszenia Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej i wiceprezesem tego stowarzyszenia. Kolejną osobą, o której chciałbym pokrótce opowiedzieć, przedstawić łagierniczkę, jest to pani Stefania Szantyr-Powolna. Urodziła się w Wilnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Jej ojciec, hrabia Bolesław Ursyn Szantyr, był farmaceutą. Szkołę powszechną ukończyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a maturę w zakresie y, gimnazjum ogólnokształcącego uzyskała w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na tajnych kompletach w Wilnie.
Będąc zaangażowaną od października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli w wieku, gdy wybuchła wojna, tak, miała piętnaście lat, w działalność konspiracyjną, była łączniczką, zajmowała się kolportażem prasy, a także przeprowadzała zbiórki medykamentów i materiałów opatrunkowych. Organizowała też punkty zakwaterowania i opieki dla rannych i spalonych członków podziemia niepodległościowego. Przywoziła broń i materiały wybuchowe oraz przeprowadzała ludzi do oddziałów partyzanckich. Od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku była łączniczką Komendy Kedywu i Dowództwa Oddziałów Partyzanckich, a następnie Komendy Powołań Okręgu Wileńskiego Armii Krajowej. Aresztowana przez N K W D została siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i skazana na dziesięć lat katorgi oraz pięć lat pozbawienia praw obywatelskich i konfiskatę mienia za przynależność do Armii Krajowej. Do roku pięćdziesiątego czwartego, czyli przez te dziesięć lat, przebywała w obozach w Komi A S S R. Były to Sedziu, Wietłosian i, Wietłosia, Wietłosian i Workuta. Od września pięćdziesiątego czwartego roku do czerwca pięćdziesiątego piątego przebywała na zesłaniu, a do kraju przybyła w lipcu pięćdziesiątego piątego roku. Po powrocie do Polski pani Stefania podjęła pracę w szpitalu klinicznym w Gdańsku, równolegle studiując w latach pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt jeden na Wydziale Lekarskim Akademii Medycznej w Gdańsku. W osiemdziesiątym drugim roku uzyskała stopień doktora nauk medycznych. W latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące jedenastego była prezesem zarządu Stowarzyszenia Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej. Obecnie pełni funkcję prezesa honorowej tej organizacji. Przez wiele lat była redaktorem naczelnym kwartalnika stowarzyszenia. W dwa tysiące dwudziestym roku została awansowana do stopnia pułkownika w stanie spoczynku. Z tych łagrowych wspomnień pani Stefanii przytoczę takie, przytoczę dwa, dwie opowieści, co, co ją spotkało. Oczywiście tego było dużo więcej, były dużo straszniejsze. Jedno z tych wspomnień dotyczy karceru, ponieważ w, w święta Bożego Narodzenia w obozie pani Stefania, znaczy ogólnie Polki, śpiewały kolendy, starały się przeżyć jakoś te święta w możliwie normalny sposób. No i za te śpiewanie kolęd, za śpiewanie innych piosenek pani Stefania trafiła do karceru na dziesięć dni w samym środku surowej syberyjskiej północnej zimy.
W tym karcerze pani Stefania przebywała z, ze szczurem, szczurem wielkości kota, któremu śpiewała, z którym dzieliła się jedzeniem i z którym rozmawiała. No i po tych dziesięciu dniach, gdy, gdy opuściła karcer, powiedziała o tym Rosjankom, były wielce zdziwione, ponieważ były wielce zdziwione, że nic jej się nie stało, ponieważ szczury miejscowe potrafiły odgryzać ludziom nosy, palce i inne części ciała. W ten sposób pani Stefania spędziła Boże Narodzenie i dziesięć następnych dni. Druga taka opowieść, drugie wspomnienie pokazuje też, jak bardzo zdegenerowani byli ludzie żyjący w, w łagrach. Pani Stefania była świadkiem morderstwa dokonanego tam. Pewnego dnia przy, przy ciężkiej pracy polegającej na wycince drzew w lesie do Rosjanka została zamordowana siekierą przez drugą, przez współwięźniarkę. No i powodem tego nie były żadne porachunki, ponieważ w obozach też były kryminalistki. To, to nie był powód. Chodziło o jedną rzecz. Chodziło tylko o to, aby trafić do więzienia obozowego, ponieważ osoby przebywające w więzieniu miały dach nad głową, ciepły kąt, posiłek i nie musiały iść do pracy. I ludzie w łagrach potrafili zamordować dowolną, przypadkową osobę tylko po to, aby nie musieć pracować przez jakiś czas. Osób, o których no, można byłoby opowiadać godzinami, jest, jest mnóstwo. Ja, ja przytoczę tylko kilka, przy, przedstawię kilka takich postaci. Dwie już przedstawiłem. Warto jeszcze wspomnieć o na przykład panu Antonim Skrendo, panu kapitanie Antonim Skrendo, który zmarł trzynastego września tego roku, bardzo niedawno. Pan kapitan Antoni Skrendo był żołnierzem Okręgu Nowogródzkiego Armii Krajowej, czwartego Batalionu siedemdziesiątego siódmego Pułku Piechoty A K. Pan Antoni został skazany za przynależność do Armii Krajowej i zesłany do łagrów, tylko do łagrów w, w Kołymie, na Kołymie, a to już jest w zasadzie, w zasadzie Kamczatka, czyli sam koniec Rosji, sam koniec, można powiedzieć, świata. No, takich ludzi, takich ludzi było tysiące.
Wspomnę jeszcze o jednej osobie. Tą osobą była pani Teresa Sworobowicz z domu Janowicz, pseudonim Mała, która została aresztowana w roku czterdziestym ósmym. Miała wtedy szesnaście lat. Trafiła do aresztu, gdzie była torturowana, <clears throat> bita i, i zesłana ostatecznie na łagry. Jeszcze raz chciałem podkreślić, miała wtedy szesnaście lat. Była łączniczką, była sanitariuszką obwodu Brasław Armii Krajowej, Okręgu Wileńskiego. No i następnie struktur poakowskich już po wojnie w latach czterdzieści pięć czterdzieści osiem. Tak jak mówię, w wieku czterdziestu, w czterdziestym ósmym roku, gdy miała szesnaście lat, została aresztowana, bita, była bita, torturowana i, i zesłana, zesłana na Syberię. Już jako jedenastolatka, czyli w, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, już jako jedenastolatka pełniła rolę, funkcję łączniczki w Armii Krajowej i, i pomagała partyzantom. Przedstawiłem dziś no, sylwetki zaledwie kilku osób. Ich było tysiące. Tysiące młodych ludzi, żołnierzy, którzy zostali zesłani na, na Syberię. Większość z nich powróciła do kraju dopiero w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt osiem, czyli w zasadzie kilkanaście lat po zakończeniu drugiej wojny światowej, niemal dwadzieścia lat od jej wybuchu. Ci ludzie dopiero byli w stanie, pozwolono im po tych dwudziestu latach wojny i, i zsyłek dopiero wrócić do domu i zacząć normalnie żyć. W latach pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt osiem na zachodzie można powiedzieć, że już zapominano powoli o wojnie, oczywiście to uproszczenie. Minęło kilkanaście lat. Na zachodzie karierę robił już Elvis Presley, a w syberyjskich, sowieckich, nieludzkich łagrach wciąż przebywali Polacy. Umierali i, i żyli. Część z tych żołnierzy została zmuszona pozostać na dawnych terenach Kresów Wschodnich drugiej R P, tak jak przedstawiono tutaj pani Weronika, bez możliwości repatriacji do ojczyzny. Ich działalność podziemna w szeregach Armii Krajowej na Kresach Wschodnich, a także przede wszystkim późniejsze represje ze strony sowieckiego okupanta powinny być szeroko znane.
I to od nas zależy, czy tak będzie. Nie bez przyczyny przywołałem dziś sylwetki y, tych osób. Przede wszystkim dwóch, dwóch pań. Chciałem w ten sposób, po pierwsze, oddać im cześć, ponieważ pani Weronika i pani Stefania cały czas są aktywne i y, działają i szerzą wiedzę o tych wydarzeniach. Po drugie, chciałem pokazać, że bohaterowie, że żołnierze, że ci cisi bohaterowie to byli przede wszystkim, czy w dużej mierze także zwykłymi młodymi ludźmi. Taki, tacy jak my. Chcieli się bawić, spotykać ze znajomymi, uczyć, studiować, zakładać rodziny. No właśnie, chciałem zwrócić jeszcze uwagę w tym momencie na, jeszcze raz, na wiek tych osób. To były dziewczynki, to były nastolatki, które y, służyły w Armii Krajowej, pełniły rolę łączniczek, y, przynosiły rozkazy, materiały. Tak jak mówiłem, pani Teresa Sworobowicz rozpoczęła swoją działalność w wieku jedenastu lat. Pani Weronika w podobnym wieku, w wieku trzynastu lat złożyła przysięgę. To były bardzo odważne, choć pozornie kruche nastolatki. To były dziewczynki, to były zwykłe nastolatki, takie jak żyją dzisiaj w Polsce. Żyją wśród nas bohaterowie tamtych dni. Bohaterowie, którzy wciąż pamiętają wojnę, którzy wciąż pamiętają okupację i to nie, nie jedną, którzy wciąż pamiętają zsyłki na Sybir, którzy przeżyli te zsyłki na Sybir. Rozmawiajmy z nimi, słuchajmy, co mają nam do powiedzenia, co chcą nam przekazać. Mnóstwo wspomnień łagierników, świadków wojny, świadków terroru. Mnóstwo tych wspomnień znajduje się w sieci. One są na wyciągnięcie ręki, są podane w formie wideo, można je znaleźć w formie audio, można je znaleźć w formie spisanych wspomnień na, na, na wielu stronach. Warto zajrzeć, warto się zapoznać, warto poznać historię, żywą historię. Historię opowiedzianą przez ludzi, którzy przeżyli Syberię, którzy mogli, którzy spędzili tam trzy, pięć, dziesięć lat w łagrach na dalekiej Syberii, o kromce chleba, o dziesięcio- czy dwunastogodzinnym dniu pracy.
I naprawdę warto się z tymi wspomnieniami, z tymi ludźmi zapoznać. Webinar rozpocząłem od cytatu dotyczącego historii, także historię piszą zwycięzcy. Innym cytatem dotyczącym historii chciałbym zakończyć webinar. Otóż historia kołem się toczy. I nie mówię tego po to, żeby kogoś nastraszyć. Po prostu jako historyk jestem przekonany i wiem, że warto uczyć się historii, warto uczyć się o przyszłości, by móc wyciągnąć z niej wnioski w teraźniejszości i nie dopuścić do jej powtórzenia w przyszłości. Na koniec jeszcze raz proszę o, o to, aby pamiętać o łagiernikach, o to, aby zapoznawać się z tą historią, o, o to, aby dzielić się z innymi historią o syberyjskich łagrach, o sowieckich łagrach, o, o tych ludziach, którzy tylko za miłość do ojczyzny, tylko za to, że chcieli, aby ich dom znajdował się w Polsce, zostali skazani na katorgę na Syberii. Pamiętajmy o nich, bo jeżeli my tego nie zrobimy, to nikt tego za nas nie zrobi. Dbajmy o pamięć, edukujmy się i pamiętajmy o łagiernikach. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę.